Dzień dobry, kochane istoty. Poranek z Irbisem, czas zacząć. Kolejny dzień, kolejne myśli, kolejne zagłębianie się w siebie. <clears throat> Dzisiaj chcę Wam powiedzieć troszeczkę o rozczarowaniu. W ogóle o sile słowa w jakiś sposób. Jest wiele takich słów, do których się przyzwyczajamy, które funkcjonują w naszym życiu i są takim po prostu elementem naszej rzeczywistości, bo przecież używamy słów, żeby się komunikować. Jednakże pamiętajmy, że każde, ale to każde słowo ma jakąś określoną wibrację. Ma też jakiś taki swój własny, indywidualny kod, którym się posługujemy, tak jak <clears throat> swoje fale dźwiękowe, które w jakiś sposób rezonują też z tą wodą, którą mamy w naszym ciele, z tym żywiołem wody. Dzisiaj chciałam powiedzieć o słowie rozczarowanie. Czym jest rozczarowanie? Jak sama nazwa wskazuje, roz i czarowanie. Czarowanie to wiadomo, że to jest, biorąc pod uwagę magię jakąkolwiek, wierząc w nią lub nie, to też jest energia, praca z energią, więc wszelkie nawet zaklęcia, które wypowiadamy, bo właściwie każde zdanie może być takim zaklęciem. Przecież afirmacje czy wszelkiego rodzaju intencje właśnie są takimi poniekąd zaklęciami, które wychodzą z przestrzeni serca i wtedy się manifestują bardziej, bo wychodzenie z umysłu i z serca to jak gdyby dwie różne przestrzenie. Jeżeli będziemy manifestować rzeczy z przestrzeni serca, z koherencji serca, wówczas działanie tych naszych intencji i jak gdyby takie interagowanie z energią zbiorową, z energią informacji zawartej w, powiedzmy, nazwijmy to takiej chmurze wszechświata, w biopolu wszechświata, w matrycy wszechświata. Wtedy ta interakcja jest dużo, dużo szybsza, jeżeli wychodzimy z serca. Jeżeli wychodzimy z myśli, to też tak samo w jakiś sposób oddziałuje, ma moc sprawczą, że myśli to tak troszeczkę wypuszczone jak konie na wolność. O, mniej więcej w ten sposób każde zwierzę wypuszczone z klatki na wolność to tak od razu biega jak oszalałe. Nie zawsze trafia w ten punkt, w którym byśmy chcieli, ponieważ nie mamy do końca jak gdyby tego połączenia z sercem i to serce nie wzmacnia tej wypuszczonej intencji. Pamiętajmy, że wszystko, co idzie z serca, ma szybsze działanie, jest mocniejsze. Zresztą tak jak emocje czy uczucia, które wyrażamy, uczucia płyną z serca, więc ich działania są intensywne, bez względu na to, w jakim kolorze są te uczucia, czy one są po prostu, czy emocje są wyrażeniem gniewu, czy wyrażeniem miłości. Każda emocja ma jakąś swoją falę, swoją wibrację, która wpływa zarówno na naszą wodę w nas, jak i na wodę w organizmach innych istot. Rozczarowanie, czyli odczarowujemy coś. Odczarowujemy, jak gdyby funkcjonujemy w jakiejś sytuacji, na przykład w relacji i okazuje się, że żyjemy z kimś przez bardzo długi czas i nagle jakby ktoś dotknął nas czarodziejską różdżką, wydarza się jakieś zdarzenie, które powoduje, że mówimy, ale mnie rozczarowałeś, rozczarowałaś, ale jestem rozczarowany, rozczarowana tą sytuacją. I czujemy takie wewnętrzne rozgoryczenie, coś takiego, smutek się w nas pojawia, takie zawiedzenie. Rozczarowanie często jest związane z zawiedzeniem, zawiedzeniem się, zawiedzenie się na kimś. I w rezultacie czujemy się tak troszeczkę niesmacznie w sobie. A tak naprawdę rozczarowanie jest niczym innym, jak właśnie pokazaniem nam, że byliśmy w jakimś takim nurcie oczekiwań. Oczekiwań, które mieliśmy w sobie i oczekiwań, które dana osoba miała wobec nas. I te oczekiwania spowodowały, że stajemy później twarzą w twarz z rozczarowaniem. Ponieważ mieliśmy oczekiwania, które mówiły, że a będziesz tak i taka, a nasza relacja będzie taka i taka, a będziesz się zachowywać wobec mnie tak i tak. Więc taka lista nam się długa robi tych oczekiwań i my te oczekiwania nakładamy na siebie jak ubranie. Każde oczekiwanie to kolejna warstwa. I mamy tych warstw troszeczkę na sobie i nagle kiedy okazuje się, że te oczekiwania wobec czegoś bądź kogoś okazują się jednak nieprawdziwe, niewypełnione, może tak niewypełnione, bo oczekiwania są prawdziwe, bo są żywe w nas, ale są w pewnym momencie niewypełnione. I dochodzi taki moment tego zawiedzenia wewnętrznego, rozczarowania. Ale kochane istoty, powiem wam coś bardzo ważnego. Rozczarowanie jest nam potrzebne. Rozczarowanie pokazuje nam, że nie jesteśmy, że jesteśmy w punkcie, w którym ktoś zdjął tą taką iluzję. Często my sami sobie ściągamy tą iluzję i tak naprawdę rozczarowanie i odkodowanie tego całego płaszczyka oczekiwań jest czymś dla nas dobrym. Pokazuje tak naprawdę, że żyliśmy złudzeniami albo jakimś wyobrażeniem o czymś bądź o kimś. Więc odczarowujmy naszą rzeczywistość, ściągajmy te iluzje i przede wszystkim zanurzajmy się w takiej trudnej wędrówce bez oczekiwań, bez oczekiwań wobec kogoś i czegoś. Oczekiwania, czyli takie czekanie, bo oczekuję, czyli nakładam to na coś i na kogoś. I często niestety na samych też siebie. I kiedy oczekujemy, to tak naprawdę nie możemy być wolni, nie możemy wyrażać siebie w pełni, nie możemy być połączeni ze swoim duchowym spa, czyli być spójni w prawdzie i autentyczni, ponieważ zakładamy jakąś formę iluzji, iluzji, w której chcielibyśmy żyć, bądź chciałybyśmy, iluzji, do której tak naprawdę zostaliśmy wychowani, iluzji oczekiwań na każdym kroku, bo gdzie się tak naprawdę nie obejrzymy, to te oczekiwania są. Są w nas, są w innych i wychodząc z domu oczekujemy na przykład, że będzie ładna pogoda. Co tak naprawdę znaczy ładna pogoda? Dla każdego będzie to coś innego. Oczekujemy, że dzień będzie dobry. Oczekujemy, że nasze osoby partnerskie na przykład zrobią nam śniadanie, bo dzisiaj mamy na to ochotę. Ale to są takie drobne przykłady, bo te oczekiwania są jak taka olbrzymia fala, jak tajfun, który się pojawia i zakorzenia się gdzieś w nas, a my się przyzwyczajamy do siły tego wiatru i myślimy, że już dawno nic się nie dzieje i pojawia się nagle rozczarowanie tego całego systemu i cieszmy się, bo zobaczyliśmy prawdę, bo iluzja została zrzucona. Niestety. Wiąże się to też z emocjami, które nie są dla nas przyjemne. Smutek, zawiedzenie, ból, bo często te takie najsilniejsze rzeczy dotykają nas właśnie w relacjach, bo relacje to taki nasz nauczyciel, bez względu na to, czy to są relacje partnerskie, przyjacielskie, koleżeńskie, w których jesteśmy gdzieś w takiej obecności z tym drugim człowiekiem i nagle, nagle po prostu okazuje się, że nie znamy tego człowieka tak naprawdę, mimo że żyliśmy z nim na przykład 13-20 lat, a czasami kilka miesięcy i w rezultacie okazuje się, że to jest ktoś inny niż nam się wydawało. Kochani, stawiajmy na komunikację między sobą i starajmy się żyć bez oczekiwań. To jest bardzo trudne, ale jest to możliwe i Rzadziej będzie nas dotykało to rozczarowanie, a gdy nas dotyka, cieszmy się. Zobaczmy, bo tak naprawdę wzbijając się nad daną sytuacją, będąc w tej wielowymiarowości spojrzenia z góry, doświadczaniu tej wielowymiarowości w zrozumieniu, możemy łatwiej przejść przez wszystkie sytuacje, które nam się wydarzają, ponieważ wszystko, ale to wszystko jest doświadczeniem i choć wydaje nam się, że wydarzyła się nam niesamowita przykrość, to tak naprawdę wszystko się dzieje dla naszego wyższego dobra, o ile zechcemy spojrzeć na to z góry. Więc, kochane istoty, odczarowujmy rzeczywistość, w której funkcjonujemy, by żyć blisko siebie, by wypełniać swoje duchowe spa, spójność, prawdę i autentyczność. I wszystkim Wam tego życzę. Niech te nasze iluzje opadają, a nasze życie staje się pełnią, taką, jakiej pragniemy, a nie oczekujemy. Wszystkiego dobrego na ten dzień i każdy kolejny. I do zobaczenia już jutro w poranku z Irbis. A jeżeli czujesz, że to, co o poranku do Was mówię, bądź w jakiś sposób inspiruje Was moja praca, zachęcam do postawienia mi kawy. Zanurzę się w tym aromacie z przyjemnością, bo wiem, że jesteście po drugiej stronie i wyrażacie też jakieś choćby rozważania wewnętrzne na temat poruszanych tematów. Zachęcam Was do spotykania się ze mną, może docelowo gdzieś tam na żywo. Fajnie, Ania, że ze mną dzisiaj jesteś, choć wpadłaś tu praktycznie na samą końcówkę, ale wiem, że odsłuchasz później w całości. Jeszcze raz życzę Wam wszystkiego dobrego na ten dzień, wznoszących lotów i może rozczarowań. Zobaczcie, jak te oczekiwania i rozczarowanie wibruje w Was. O czym jest to dla Was? Odezwijcie się w komentarzu, abym wiedziała, że gdzieś tutaj jesteście i w międzyczasie Waszego dnia zaglądacie na poranek z Irbis. Do zobaczenia jutro.